Z Aleksem testujemy dziwne produkty z TEDi, które znaleźliśmy w Niemczech, a w Polsce ich nie widzieliśmy, nie?
Nie.
Być może są one w Polsce, a my ich nie widzieliśmy, więc zaczynamy od
Jakiejś kukurydzy.
jakiejś kukurydza. By Takinis.
Kukurydza czerwona. Czerwona kukurydza ostra.
Ja szczerze mówiąc, ja nie mam pojęcia, co to ostra to jest.
Chyba ostra.
Myślę, że jest ostra. To co, testujemy smakowo? Takie... No.
To jest dobre. Smakuje jak te kukurydziane chipsy ostre, które są w Lidlu.
Tak?
Mhm.
Ja takie daję 8 na 10. Ostre, ale smak ma spoko.
9 na 10.
Tego nie widzę. 9 na 10. Gratulacje. To są chyba jakieś lejsy azjatyckie, bo wygląda to jak lejs, tak? Wygląda jak, nie wiem czy chińskie, azjatyckie.
Chińskie. Japońskie.
Nie wiem czy japońskie, czy chińskie, czy ten, bo tu jest z tyłu nie ma nic napisane. To jest typowo sprowadzane z Azji. I skąd to jest?
No.
Nie ma informacji skąd. O! Chiny. Faktycznie z Chiny.
Miałem dobrze.
Z Chin to jest. Tu jest wszystko wypisane.
No kto by się spodziewał, że to jest z Chin?
No nie, no mogło być na przykład z Korei, albo mogło być z Japonii, bo...
To jest w workach.
A, widzisz? To jest w takich workach, takie mini.
Wiedziałem, że to coś innego.
A tu faktycznie jest coś napisane. O, się zatrząsło teraz. Faktycznie tutaj 5 jest napisane, więc musimy to ostrożnie tutaj.
Co to jest?
To są takie małe... Wygląda...
Ble.
Nie wiem.
Kupem to wali.
To wygląda jak takie
Twarde frytki.
małe, twarde frytki, takie ostatnie frytki w opakowaniu. No, jak takie resztki frytek, które już nikt nie chce, ale
Będziesz mógł się to jeść, bo ja tego nie chcę.
nie siedzi ci to.
Nie.
Ja bym nawet powiedział 9 na 10.
0 na 10.
Nie smakuje ci to?
Nie.
Mega dobre. Kolejne.
Oreo.
To wyglądało jak Oreo, to chyba też jest Oreo, bo tu jest napisane.
Malinowo, borówkowe, jagodowe. Co tak kaszlesz?
Mamy tutaj bo te pseudofrytki mi wyleciały. <coughs> Wleciały. Otwórz to, pokaż widzom, ja idę przepić.
To jest takie Oreo, w środku jest taki fioletowo-różowy krem.
Pokaż, daj mi smakować.
I na tym jest ta japońska jakaś statułka.
Bardzo aromatyczne.
Wiem, mówiłem już.
Bardzo aromatyczne. Czuć bardzo mocno.
To chyba już jest chińskie. To też chińskie chyba jest.
Dobra. To jest chyba z Japonii. Bo to wygląda jak z Japonii.
Przestań już kaszleć.
Nie jest przestań już kaszleć, ale nie. Tutaj mamy kolejny produkt,
Uwaliłem.
który jest nie wiem skąd, ale nie będziemy też patrzeć.
No chyba z Ameryki.
Nie wiem, czy Ameryki. Tu mamy popcorn o
To tata wybrał, ja tego nie chciałem.
smaku Snickersa. Nie chciałeś tego?
Ja to widziałem w Polsce.
Tu jest, widziałeś to w Polsce?
Mhm.
Poważnie? Tu jest Ameryka, at last Ameryka, czyli to musi być z Ameryki, no. Made in America, no.
Mówiłem?
To jest amerykańskie. Ja wam powiem szczerze, jestem trochę smutny, bo kiedyś jak latałem sobie do Japonii, do Ameryki, to ja przywoziłem rzeczy sobie z Ameryki, nie? I to było rewelacja, bo tata przywiózł, nie? A teraz, no wygląda to, jakby wzięli taki kukurydzę i każdą z osobna po bardzo delikatnym smaku.
Co to jest?
Bardzo delikatnym smaku. Ale okej. 5 na 10. Ja daję 5 na 10, a ty?
Tak, 6 na 10.
A tutaj daliśmy w ogóle jakąś ocenę.
Nie.
Ja tutaj daję 9 na 10. Bardzo mi to smakowało, aromatyczne.
Dla mnie 10 na 10, bo to było bardzo dobre.
Testujemy te niebieskie?
Tak.
Testujemy te niebieskie?
Tata będzie kaszleć pewnie.
Tu jest Blue Flamas. Nie wiem co to jest Blue Flamas.
Blue Flamas.
Skąd to jest?
Limonka Flamas? Nie, limon.
Tu coś z zebra. Z Chorwacji to chyba jest. To jest chyba z Chorwacji. Popatrz.
Ej, to jest zielone bardzo.
Niebieskie, takie turkusowe.
To jest zielone. Słodkie.
7 na 10. No, 6 na 10.
3 na 10. Ja to biorę, bo ja chciałem to spróbować.
Co to jest? Pokaż. Przede wszystkim.
Coś kwaśnego.
Dobra.
A to ostre jest.
Ostre.
Ten niebieskie bardziej wchodzi.
Dobra. Jaki chcesz kolor? Mamy teraz coś takiego?
Zielony ja biorę.
Warmheads. I to jest... Nie idzie tego rozdzielić? Chcesz, żeby bierzesz zielone?
Ja biorę zielone.
No spróbuj.
Apple.
Wow.
Się boję.
Jestem ciekaw, nie? Czy to będzie ostre, czy to będzie kwaśne?
Kwaśne.
Kwaśne? Pokaż tutaj widzom, jak kwasisz się. To teraz ja spróbuję niebieski, co? Kwaśne?
Mhm.
Ja nie lubię kwaśne, bo później mam zgagę. Teraz niebieskie.
A ja bardzo lubię kwaśne. Ale to wchodzi.
Ojej!
Daj spróbować niebieskiego.
No, na szczęście jest to wege, jest tam z pektynami, a nie z żelatyną. No kwaśność daje taką mocną, jest to fajna, fajna bajera. Jeżeli chodzi o smak, wiadomo, to tym się nie najesz. To jest typowo tak pod bajerę. Typowo pod ten daje 10 na 10, bo można się pośmiać.
Ja jeszcze.
Bo można się skwasić.
Nie, otwórz mi to.
Otworzyć ci? Już ty nie masz energii. Oh.
Daj.
Jesteśmy skwaszeni, co? Jesteśmy skwaszeni. I co, siedzieć to? Pokaż. Oh.
Te różowe najlepsze.
Taki smak dziewczęcy, ale kwaśny. A i teraz zielony.
Ej, ja się szykuję przed hot mamą.
Jabłkowy.
Oddaj, bo odłóż to, proszę cię.
Dobra, dobra.
To biorę. To coś, to jest też kwaśne.
Pokaż, ale pokaż. Musimy. Tu jest mega slime strawberry. Nie wiem co to. O, już mnie bierze zgaga.
O.
Ja już mam dość. Po tych smakach.
Sprawdzamy.
I nie wiem dlaczego, bo jak byliśmy kupować te rzeczy do malowania, to wtedy widziałem.
No. Dobra, dawaj buzię. Dawaj buzię. Aha! To jest trzeba otworzyć. Zrób tak, żeby było dobrze.
Lej mi to do buzi.
Zrób tak, żeby było dobrze.
Lej mi to do buzi.
Buzia. Ale pytanie, czy to jest do jedzenia, czy to jest do klejenia?
Do jedzenia. To nie jest kwaśne i to jest dobre.
Smak gdzieś tam... Dla dzieci będzie to dobre. Dzieciom się to będzie podobać.
To dobre. A to jest wege?
Wege, wege. Daję 4 na 10.
Toxic Waste.
To na... Czekaj, co to jest? Pokaż.
Też kwaśny.
To na Toxic Waste. Też kwaśny.
Też.
A kiedy tyś to zabrał? Nawet nie wiem, kiedy ci to... Alex, kiedy tyś to dorwał?
No ty mi pozwoliłeś, to tam było.
Tak. Prawie 30 euro tam wydaliśmy, ale mam nadzieję, że to się wam podoba i że te 30 euro... A, to jest cukierki takie.
Cukiereczki. Ale ja kiedyś je próbowałem na konwencie, to jak cię kopnie, to...
Tak? No, próbujemy? Ja mam jakiś red. Red Sour Candy.
Też nie. To jest tylko będą czerwone, bo jest czerwona beczka.
Tak? Tak, aha, sour candy, czyli kwaśne.
Otworzysz mi?
No już masz otwarte.
Jakiego to było kształtu? To jest chyba
Jakieś takie przejechane przez... No, przez ciężarówkę chyba, no.
ciężarówka.
No, o ja cię sunę. No. Cukierek już na samym początku jest
Kwaśny.
mega kwaśny. Jeżeli chodzi o fun i o radość, ja dam 10 na 10, bo to chyba o to chodziło, żeby był kwaśny.
To bardzo.
I tam aż gorzkie, kwaśne aż gorzkie.
A to jest aż gorzkie.
Powiem szczerze, że 1 euro, radość śmieszne, śmieszne to jest. Nie chcę tego do końca jeść. Nie chcę tego jeść do końca, bo młody poleciał. W międzyczasie chcę wam pokazać, bo to nie jest do testowania do jedzenia, ale kupiłem sobie świnkę Peppę. To pewnie w Polsce jest, bo to jest międzynarodowe. Więc świnka Peppa jako taki dodatek. To jest to. O, to mnie tutaj ciekawi, jest taki tub gumi tutti, tub gumi tutti.
O! Ale ja to widzę. Się cały pomoczyłem.
No widzisz, to po coś to zrobił, no ale wiadomo, człowiek. A to na sam koniec chyba zostawimy, co?
No.
Teraz pokazuję wam, nie wiem, czy to może z tego osobny odcinek będzie z Hot Mamą, może pod TikToka to pójdzie. Jemy Hot Mamy, ona jest podobno ostra, made in USA.
Ty to otwieraj, bo ci śmierdzi.
No chodź Alex, albo działamy, albo nie, bo to YouTube nie oszczędza, YouTube nie oszczędza. Ale subskrybujcie kanał, dajcie znać, czy to, co nagrywamy, jest fajne, czy jest niefajne.
No to już wali. To już wali.
Próbujemy taką Hot Mamę.
No. Niekoniecznie mój smak. Ostre. A.
A ten slime to nie był kwaśny.
Kurczę, nie był, wcale nie był kwaśny. Temu daję 5 na 10, bo niby jest ogórek, niby jest pikiel.
Ale wiesz, że jest tutaj siostra, tata, dziadek.
Pewnie jakieś takie, wiesz, może jakieś słodkie, może jakieś inne.
Wszystko ostre.
Mamy tutaj takie palce. Takie palce Alex ma niebieskiego, ja mam różowego.
Czerwonego albo różowego.
No, różowy. I widzicie, to jest też kwaśność. Kwaśność. I tu mamy palucha.
My same kwaśne rzeczy jemy.
Ty masz niebieski, widzisz? Patrz, pokaż. Tak?
To wygląda jak parówka albo środkowy palec.
Pokaż. I widzisz? I teraz liżemy to. Liżemy. I on, to jest normalny smak, cukrowy, miliard kalorii. Liżemy. I nasza ślina.
Ja to wkładam do...
No i teraz... Czy jest ostre?
Jakie ostre, kwaśne.
Nie jest kwaśne. To po prostu jest chyba tylko taki dodatek. Jest ok.
Wiesz, ty spróbuj mojego, ja spróbuję.
Nie, nie będziemy tak, nie, to takie wiesz, przed chwilą, nie, tak nie będziemy robić. YouTube to nie lubi tak. Jestem zawiedziony. 2 na 10.
Nie mogę tak szczęśliwą siódemkę.
Dokończymy to później. Tak? 7, 10. To by to 7 na 10?
Tak, bo to możesz długo jeść, bo to... No i buteleczka i pasta.
Czekaj. Te buteleczki gdzieś widziałem. Te buteleczki gdzieś widziałem.
Wiem, ja też to widziałem.
Gdzieś widziałem.
My zabraliśmy najbardziej ciekawą.
I to jest made in Austria. Austriacki produkt. I spróbujemy.
Otwórz to.
I to jest to jednorazowe na raz, nie? Na raz.
A teraz mi też daj. Dawaj.
No dobra, jest ok. Czy będę tęsknił za tym smakiem? Średnio, nie?
To jest 0 na 10, bo to jest jakieś bez smaku i po drugie to jest...
Uważaj, zaraz się do... 0 na 10? Bo ogólnie, no...
Albo mi po hot mamie przyjechał.
Może przepaliło po mamie, po wszystkim. Ja ogólnie mam mało intensywny... Ja mało czuję.
To jest jeszcze mniej.
Mało czuję z tego powodu, że ja mam problem właśnie ze smakiem, z tym. Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Ja chcę, a ja
Tutaj ja daję 3 na 10, ty ile?
0 na 10.
No widzicie. I teraz mamy tą gumę.
To było kiedyś w Polsce, już tego nie ma chyba.
Ja to znam jeszcze z Niemiec 20 lat temu. Nie, nie, to musisz, to już jest taka, widzisz, daj rękę. No urwij, nie, no urwij sobie, no co nie.
Nie!
To jest po prostu guma do żucia w tubce. Guma do żucia w tubce. No, jak typowa guma do żucia w tubce, albo...
Pyszna. 10 na 10.
Tak? Ja daję 3 na 10. Albo no, nie, nie, 5 na 10. Bo gdzieś tam ten smak z dawnych lat. Podsumowując, te wszystkie produkty miały sens. Niektóre były bardzo dobre, niektóre były niedobre, niektóre były mega kwaśne, niektóre jestem zawiedziony.
Ja najbardziej z lejsów zresztą.
Dajcie... Jesteś zawiedziony jesteś? A mi znowu lejsy smakowały. Jakieś miały ten intensywny smak, ten...
A, to miało keczupu, a ja nienawidzę keczupu.
Widzisz? Ty jesteś młody, masz inne poczucie smaku, ja jestem starszy, mam inne poczucie smaku. Wydajcie koniecznie znać w komentarzu, czy te produkty znacie, przede wszystkim te produkty, które zaraz pogadamy.
A co zrobimy z tym ogórkiem?
Teraz kończę ten, bo ale ci uczy YouTube'a, więc dajcie mu łapkę, dajcie mu jakiś fajny komentarz, dajcie nam znać, co robimy dobrze, co robimy źle, co możemy poprawić, bo Alex zaczyna YouTube'ować. O ile ja już jestem w internetach aktywny od 10 lat, czy to pod nazwą Bez Kanału, czy nazwą Protein, tak teraz Ale XD Awid to jest nowość.
Daj.
Dajcie znać, czy widzieliście te produkty.
Tutti.
Czekaj, ja coś mówię, Alex. Dajcie znać, czy widzieliście te produkty, dajcie znać, czy znacie te produkty, dajcie znać, czy również dla Was były ostre, kwaśne, czy też inne. Pozdrawiam serdecznie. Aktualnie jesteśmy w mieście Dülmen, ale tak na co dzień sobie siedzimy w Kluczborku. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Masz coś do powiedzenia, Alex, jeszcze?
Nie.
Nie? I co my teraz z tymi produktami zrobimy? Ja coś czuję, że je chyba zjemy, co?
Zjemy!
Także smacznego.
Ty będziesz lejs jeść.
Ja będę lejsy jadł, nie? Pozdrawiam serdecznie, pa!